Przedstawiamy terminal V dziewięćdziesiąt, zaawansowane urządzenie do precyzyjnego skanowania kodów. To wszechstronne i wydajne narzędzie, które łączy niezawodność, ergonomię oraz wyjątkową wytrzymałość. Wyposażony w markowy skaner Zebra zapewnia błyskawiczny odczyt kodów jedno- i dwuwymiarowych, a wygodny uchwyt pistoletowy pozwala na komfortową obsługę przez długie godziny. W zestawie znajdziesz terminal V dziewięćdziesiąt wraz z uchwytem pistoletowym, ładowarkę i kabel U S B typu C oraz folię ochronną. Zestaw jest gotowy do pracy od razu po wyjęciu z opakowania. Terminal V dziewięćdziesiąt został wyposażony w ośmiordzeniowy procesor o częstotliwości taktowania dwa gigaherce, trzy gigabajty pamięci RAM oraz trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej. System Android zapewnia nowoczesne i intuicyjne środowisko pracy oraz pełną kompatybilność z aplikacjami dostępnymi w sklepie Google Play. Jedną z największych zalet terminala V dziewięćdziesiąt jest wbudowany skaner Zebra S E cztery siedem jeden zero, który umożliwia szybki i precyzyjny odczyt kodów jedno- i dwuwymiarowych, takich jak kody Q R, Data Matrix czy E A N trzynaście. Obsługa skanera odbywa się za pomocą przycisków umieszczonych po obu stronach urządzenia oraz uchwytu pistoletowego, co znacząco poprawia komfort pracy. Urządzenie wyróżnia się wytrzymałą obudową, odporną na trudne warunki pracy. Stopień ochrony o klasie sześćdziesiąt siedem gwarantuje odporność na kurz i wodę, a solidna konstrukcja zabezpiecza sprzęt przed upadkami z wysokości do półtora metra. Terminal działa niezawodnie w szerokim zakresie temperatur od minus dwudziestu do plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Akumulator o pojemności dziewięć tysięcy miliamperogodzin gwarantuje do dwunastu godzin pracy na jednym ładowaniu, co czyni terminal idealnym narzędziem do całodniowej pracy w terenie. Pod ekranem dotykowym o przekątnej pięć i pół cala znajdują się trzy podstawowe przyciski funkcyjne. Terminal wyposażono również w kamerę tylną o rozdzielczości trzynaście megapikseli z autofokusem i lampą błyskową oraz kamerę przednią o rozdzielczości osiem megapikseli, co pozwala na prowadzenie dokumentacji wizualnej. Kolektor posiada podstawowe funkcje komunikacyjne, takie jak L T E, Wi-Fi oraz Bluetooth. Dodatkowo obsługa kart SIM umożliwia dostęp do internetu mobilnego oraz wykonywanie połączeń, a interfejs U S B typu C pozwala na szybkie przesyłanie danych i ładowanie urządzenia. Terminal jest kompatybilny z autorskim oprogramowaniem LoMag M S S Q L, które umożliwia bezpośredni zapis danych w systemie magazynowym. Możliwość instalacji aplikacji ze sklepu Google Play oraz obsługa pakietów A P K sprawiają, że urządzenie można dostosować do różnych potrzeb biznesowych. Zamów terminal danych V dziewięćdziesiąt na sklep lomag kropka p l i przekonaj się, jak nowoczesna technologia może usprawnić codzienne operacje.